Panie Jezu, ja Cię dzisiaj zapraszam do mojego życia, do mojego serca, do mojej codzienności, do wszystkich dziedzin mojego życia. Ja Cię proszę, żebyś przyszedł i zmienił moje życie. Proszę Cię, żebyś to Ty był tym, który prowadzi moje życie. Proszę Cię, żebyś to Ty był tym, który mną kieruje, który prowadzi mnie po właściwych ścieżkach. Panie, ja Ciebie dzisiaj obieram i ogłaszam moim Panem, jedynym Panem, Królem i Zbawicielem. I Panie, proszę, daj mi znak. Chcę Ciebie poznać, chcę Ciebie doświadczyć, chcę przyjąć Twoją miłość, Twoje przebaczenie i pragnę być przez Ciebie prowadzony przez całe moje życie. Panie, nie znam Cię jeszcze, ale chcę Cię dzisiaj poznać. Chcę doświadczyć Twojej miłości, jak nigdy dotąd.